Hej moi drodzy, witam Was na pierwszym odcinku z Waszymi zdrapkami z bajeczną kasą. Mam całą paczkę. Dziękuję za zaangażowanie, dziękuję, że bierzecie udział w konkursie. Bardzo fajnie. Już się nie mogę doczekać, aż tutaj coś aż wydrapiemy, aż zaczniemy drapać. Nagrody, zasady są proste. Kto zgarnie najlepszą zdrapkę, wygrywa 100 zł. Jeśli będzie jakiś tam remis, wtedy losuję wśród tych osób, które mają największą wygraną i stówka leci do zwycięzcy. Myślę, że zasady proste. Dlaczego stówka? A no bo tutaj 40% myślę z całego tego wkładu powinno się zwrócić i według moich obliczeń jest to właśnie stówka, więc co tutaj, jak tutaj będzie stówka leci do zwycięzcy, jak będzie coś więcej, no to fajnie, to będzie na wsparcie mojego kanału, na kolejne jakieś tam odcineczki. Zobaczymy, co się tutaj uda wydrapać. Czemu wybrałem tą zdrapkę? Ano bo jest bardzo fajna, mi się ona podoba. Dosyć szczęśliwa dla mnie. No miałem już 50 zł w niej, stówki chyba nie, ale 50 na 100% raz. No i co, a tym bardziej no chciałem podrapać tą zdrapkę, no bo są jeszcze tutaj główne wygrane. Na ten moment jak nagrywam są dwie główne do zdobycia, czyli wszystkie. No zobaczymy, czy się uda. Nie liczę na to. Fajnie by było, gdyby coś więcej wpadło niż taki klasyczny zwrocik, czyli te 40%. Nie chciałem, wiecie, robić linii, no bo na kanałach jest tego dużo. Tak samo krzyżówki, dlatego wybrałem tą. Podzieliłem sobie już na 5 zestawów, będzie 5 odcinków i co 5 będziemy drapać. Dzisiaj sobie weźmiemy pierwsze 5, reszta na potem. I mamy takie numery dzisiaj jak 1, 6, 11, 16 i 21. Z jedynką mamy zdrapki Moni, z szóstką Monika Sz. Zdrapki Moni to jest oczywiście kanał zdrapkowy, serdecznie Was zapraszam. Jedenastka to też jest kanał zdrapkowy. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Małżeństwo zdrapkowe, można powiedzieć. Zapraszam na ich kanał, Kinga i Łukasz. Potem mamy szesnastkę, to też właśnie co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz. Jak mnie zdrapiesz. Zapraszam na ich kanał. A 21 to mamy Renatę K., moją stałą widzkę.
Mamy Wickę, Monikę Sz, Wickę Renatę. Mamy kanał zdrapkowy Zdrapki Moni i dwa razy Co mi zrobisz, a mnie zdrapiesz, też kanał zdrapkowy. Kochani, serduszka dla Was, trzymam kciuki, żeby coś fajnego Wam wpadło. Idziemy z tym. Mam już nawet pomysł, to nie będzie konkurs, ale mam pomysł na udawaną paczkę. Tutaj właśnie Sylwia zapoczątkowała właśnie ten pomysł, to jest jej pomysł, Sylwia z kanału Planeta 4. I tak na kanałach pojawiają się różne paczki. Ja już mam pomysł na paczkę Megalinię, ale to będzie nietypowa paczka, dlatego nie wiem, kiedy ją zrobię, ponieważ chcę zrobić 15 zdrapek, czyli całą paczkę z numerem tylko i wyłącznie 13. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ja już będę powoli zbierał te zdrapki. No i myślę, że tak kwiecień, maj będą odcineczki, będzie taki maraton. To już nie będzie konkurs, tylko po prostu taki maraton. Zobaczymy, ile uda mi się wydrapać. 15 zdrapek mega linii z numerem 13. No zobaczymy, jestem ciekawy. Zaczynamy pierwszą zdrapkę, bajeczna kasa. Mam z numerem pierwszym. To jest zdrapka zdrapki Moni, kanał zdrapkowy. Trzymam za Ciebie, Moniko, bardzo mocno kciuki. Szukamy wygrywających liczb, worka, no i skrzynię. Skrzynia namnoży wygraną razy 2. No zobaczymy. Wygrywające liczby 3 i tutaj mam taki numer paczki, żebyście wiedzieli, że to jest z jednej. Szukamy trójki, 29, 18, 12 i 23. A mamy piątkę, 38, 4, 22. Jestem mega, mega ciekawy tej paczki. 7. Pierwszy raz w sumie drapię paczkę za 10 zł zdrapek. 21, 39, 16, 24, no na razie nie ma nic. 33, 34, 25, 11. Czasami te jedynki potrafią zaskoczyć. 19, 14, 35, 27, 6 i 13. No niestety ta zdrapka wydaje się być pusta. Tak jest. No niestety muszę tutaj, Monika, u Ciebie zapisać 0 zł. Ale masz jeszcze zdrapki, więc wszystko jeszcze przed Tobą. Teraz idziemy do numeru 6. Numer 6 to jest Moniki Esz. Czekajcie, bo tutaj mi kot się kręci. Monika Esz, no moja widzka stała. Dziękuję Ci za udział w konkursie i trzymam mocno kciuki. Z numerem 6. Wygrywające liczby 13, 6, o patrzcie, ciekawe, 21, 39 i 27. Zobaczymy, czy trzeci raz się pojawi szóstka. A mamy 12, no zaczynamy bokiem, 16, 19, 29 i 23. Nie ma. Ciekawi mnie, czy jakaś perełka się fajna pojawi, czy jakaś losowa wygrana. 25, 7, 40, 35, 33, trójka. No na razie nic nie ma, niestety. 4, 14, 8, 5. No coś wpaść na całą paczkę musi, tak? 32, tylko komu się trafi ta właśnie, ta najlepsza. 26 i 34. No niestety ta zdrapka jest przegrana. Ale z tego, co tutaj widzę, Monika jeszcze ma zdrapki, więc również wszystko przed tobą. Zapisujemy tutaj 0 zł u Moniki. Teraz mamy kanał zdrapkowy kolejny. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Małżeństwo Kinga Łukasz. Fajne mają drapinki. Serdecznie Was zapraszam. I fajne wyniki nawet mają. W Bondzie ostatnio 007 mieli fajną kwotę. W innych drapinkach również, więc serdecznie Was zapraszam. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Kinga Łukasz mają tutaj dwie zdrapki. Zaczynamy od jedenastki.
A szukamy trójki. O, moja parka, czyli 28, 31, 14 i 1. No zobaczymy, co się uda tutaj wydrapać. A mamy co? 29, 27, 8. Trzymajcie, kochani, mocno kciuki. 11, 26, 5, 17, 4, 39 i 7. No niestety na razie nic. 18, 35, 33, 2, 12, 16. No gdzie te wygrane? 13 na razie boki. Szóstka, 40 i 15. No niestety ta zdrapka przegrana, ale wy jeszcze macie dużo zdrapek, najwięcej wykupiliście. Jeszcze wszystko również przed wami. I właśnie teraz macie szesnastkę jeszcze. Tutaj przy 11 zapisuję 0 zł. I macie jeszcze szesnastkę. No zobaczymy. Numer 16. Przypominam, szukamy wygrywających liczb, worka i skrzyni. Wygrywające liczby 4, 40, 21, 15 i 36. Zdrapka numer 16. Może tutaj będzie. A mamy 11, 1, 5, 6, 9, 16, 3, 19, gdzie te wygrane? 38 i 12, 23, 33, 18, 17, ojojoj, 22, 32, 27, 37, 39 i ostatnia szansa 14. Kolejna pusta, no przykro mi. Kolejny pustak. No i ostatnia na dzisiaj będzie. Tutaj co mi zrobisz, jak mi zdrapiesz? 0 zł, ale tak jak mówiłem, macie jeszcze, kochani, zdrapki. Z numerem 21, no może tutaj coś wpadnie. Renata K., Staławicka. Dziękuję, że wzięłaś udział. Trzymam za ciebie mocno kciuki. Numer 21. <clears throat> Wygrywające liczbę 17, 27, 12, 18 i 36. No może tutaj coś będzie. A mamy 2, 38, 14, 23, 31, 19, 11, no blisko, blisko, 5, czyżby, o, mamy worek, super, jest wygrana u Renatki, fajnie. 26, 13, ciekawi mnie, ile będzie worków, ile będzie skrzyni. 4, 34, 21, 40, 29, 16, 39, 15, nie ma i 25. No niestety jedna wygrana. No niestety tylko dyszka, ale fajnie, że coś wpadło. A chyba się zgadza. Ja już tutaj zapisuję 10 zł. No dzisiaj słabiutko. Na 5 zdrapek, na 50 zł wkładu waszego. Mamy tutaj tylko 10 zł. Worek nam niestety nie mnoży. Jest to Renata K. Fajnie, że coś wpadło, przynajmniej nie ma pustego odcinka. Zapraszam na drugą część. Kolejne 5 zdrapek będzie. Trzymajcie się, cześć.